Siemano, z tej strony Endok, dzisiaj sobie znowu zagramy w UnitedELEVEN i na początek krótkie paczki, a potem myślę, że przejdziemy do meczu. W pierwszej paczce Rausch, Fabiański, nawet nieźle i Botia, jak zawsze nic nie wpadnie. No więc co? Jedziemy z pierwszym meczem? A co tam dawać? Na przykład o ten ta drużyna, więc widzimy się w pierwszej okazji. Patrzmy już, pierwsza okazja naszych zawodników, Tiewi. Tiewi, Tiewi wchodzi sam w pole karne, ale jakiś wyntra do broni. Ogólnie już Messi gra w moim składzie. Tak. Patrzmy na następną okazję już Tiewi. Nizieja, Tiewi, Matuszczyk, Sobiech, Tiewi. Tiewi, no czemu tak? O! No nie. Patrzmy na okazję. Messi. Późna reakcja, ale nic się nie stało znowu. Dlaczego był strzał? Popatrzmy, następna okazja. Kronde, Lichi, Dechli, Messi. Tiewi. Oh. Patrzcie, ile mamy strzałów? Ile mamy strzałów? 5 strzałów, oni 2 i... Już następna okazja. Iwanicz, Baral. No macie szczęście. W tej chwili mieli szczęście. Trochę mieli. Patrzmy, z następną okazją wjeżdżają Iwanicz, Baral, Baral, Ruben G. No nie wierzę. Mamy tyle akcji. Oni zrobili praktycznie drugą akcję i mają gola. No to jest niemożliwe. To nie wierzę, następną okazję dla nich. Simao, Baral. Mamy następną już okazję, długo nie musieliśmy czekać. Nawet nie musiałem robić cięcia. Alves. No nareszcie wpadło coś. Diewi, jest. Powracamy do walki. Baral. No nie, znowu i okazja. Angeleri wybił Ruben G. Iwanicz. Nie wierzę. 3-1. A przeważaliśmy tak. Przeważaliśmy, a teraz dupa. Postanowiłem zrobić zmianę w obronie, bo coś nie idzie na razie chłopakom. Miejmy nadzieję, że w drugiej połowie będzie lepiej. No to ma być lepiej, następna okazja dla nich. Nikos, tam Baral jeszcze było podanie. Uff. Dobrze, że Lamus nie strzelił na pustą. Mieliśmy troszkę farta. Patrzmy, nasza okazja. Patrzmy, Tiewi, Diabate. Jest! Diabate! Jest! 2, 3, 2. Uuu. Patrzmy, okazję znowu dla nich. Uff. Dobrze, brawo. Jest okazja dla naszych. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest! Jest!
Ja, następna okazja! Co? Aj, teraz przestrzelić 3-3 jest! Przeklęta hiszpańska liga! No jak widzicie, chyba to już będzie remis. O nie! Proszę państwa! Ostatnia okazja Tiewi! Dajcie, strzelcie to! No nie, Diabate! Co za dupa wołowa! Nie wierzę, no! Jakie wołowe dupy tutaj grają. Co to ma być? Jest! Remis, nieźle. W ogóle pierwszy mecz bez porażki tutaj w ogóle. Patrzcie, no. Może nazwę chyba ten odcinek Przeklęta Liga Włosów, Liga Hiszpańska. Motherfucker. O matko, o matko. Ej, no bez jaj, no. Super, że mam jakiś prezent, kurde. Bardzo mnie to obchodzi. Eurotour, klikaj, dobra. No. Wypier z tym. No, ja walę. Psuje mi tylko odcinek. No jak widzicie, przeklęta liga. Co teraz? A San Sebastian niech będzie. Więc gramy ostatni meczek w tym odcinku. Już pierwsza okazja dla tych przeciwników. Ta liga jest jakaś za dobra, no. Wela. Uff. Mamy szczęście teraz. No co, oni takie dobrzy są. Druga już akcja w 6 minutach. Uff, przestrzela. Następna okazja dla nich. Co to ma być? Castro, jakiś kanale z kuchnia. O, ale mamy farta. Jak widzicie, strzały po prostu są... No, strzały po prostu podbijają świat. O, mam. Popatrzmy, mamy okazję. Alves do Messiego. Teraz Messi do Alvesa. Wymiana podań. Sobie zabijecie, jak można z tego... Nie wierzę. Jak można sobie nie trafić? Na pustą bramkę. W sumie w ostatnim meczu chyba też ktoś nie trafił na pustą, ale no co? Patrzcie na te niezłe staty. 100 goli, 150 asyst. A jakie staty ma Neymar? Zobaczmy. 169. U, nie no. Nic nie mówię.
Dobra. Ten Messi to też nie. O, akurat teraz. Więc widzimy się na następnej okazji. Okazja dla naszych przeciwników i to jest zasrany gol. Następny gol, nie! Co to ma być? Znowu przegrywamy. To jest przeklęta liga. To jest, kurczę, przeklęta liga. Ja nie wiem, jak mam tu zastopować te takie gry. No nie, ja nie wiem, jak oni wygrywają, nie? Jak widzicie, w strzałach przeważa nasza drużyna przeciwna. No. I to nawet prawie wszystkim oprócz wytrzymałości. No i mam następną okazję. I łupnie, Castro, uff, dobra. Okazja dla naszych. Messi, Neymar, Diabate! Pff, ale dupa z tych zawodników po prostu. No nie da się pocieszyć zwycięstwem. Mamy następną okazję dla naszych przeciwników. Pardo, Vela, uff. Mamy szczęście. Neymar, dawaj, Thierry tam. No co to ma być? Ja po prostu tego nie ogarniam. Jeszcze rzut wolny dla nich. Kurczę, co to ma być? Przeklęta liga. No i patrzcie, no. Uff, mamy szczęście znowu. Rzut wolny dla naszej drużyny. I... No, Messi! No nie! Co to miało być? No naprawdę. Mamy okazję, Neymar, szybko wychodź, tam masz Messiego. I strzelaj, Messi. Jest! Lionel Messi! 1-1! Jest! Mamy gol! Lucinio, Lucino, jeszcze jedno. Gol! A jak szybko dwa gole strzelili. No ale znowu okazja dla naszych przeciwników. Castro, Castro, nie! Uff. Znowu szczęście. Ziomeczki, chyba wygrywamy ten mecz. Więc co, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii, to także dajcie, zasubskrybujcie ogólnie i w ogóle wszystko, tak. Więc dzięki wam, ziomeczki, za oglądanie tego odcinka. Cześć, narka. Pa, pa!